Ewa Nowak żyła w świecie sterylnej ciszy i chłodnego szkła. Jej apartament na czterdziestym piętrze wieżowca w centrum Warszawy był bardziej galerią sztuki nowoczesnej niż domem. Każdy przedmiot miał swoje precyzyjnie wyznaczone miejsce, każdy kąt był świadectwem jej sukcesu i nienagannego gustu. Z okien rozciągał się widok na pulsujące miasto, równie odległe i anonimowe jak gwiazdy na nocnym niebie. Była prezesem jednej z największych firm technologicznych w Europie, kobietą, która poświęciła wszystko dla kariery. Jej dni wypełniały spotkania zarządu, analizy rynkowe i strategiczne decyzje warte miliony. Wieczory natomiast wypełniała pustka, której nie potrafił zagłuszyć nawet najdroższy system audio. Samotność była ceną, którą świadomie zapłaciła. W jej świecie nie było miejsca na słabość, na sentymenty, na bałagan, jaki nieuchronnie wprowadza w życie drugi człowiek. Relacje były transakcjami, a emocje zbędnym balastem. Czasem, w rzadkich chwilach słabości, gdy stała przy oknie i patrzyła na światła miasta, zastanawiała się, czy gdzieś tam, w jednym z tych tysięcy okien, teli się życie, którego nigdy nie poznała. Życie pełne śmiechu, łez, zwykłego, ludzkiego chaosu. Ale te myśli szybko odsuwała, niczym niechcianą pozycję w arkuszu kalkulacyjnym. Tego wieczoru wracała do domu później niż zwykle. Długie, wyczerpujące negocjacje zakończyły się sukcesem, ale nie czuła satysfakcji, tylko znużenie. Jej lodówka, jak zwykle, świeciła pustkami, za wyjątkiem butelki drogiej wody mineralnej i słoika oliwek. Impulsywnie, zamiast zadzwonić po dostawę, skręciła do całodobowego supermarketu. Było to dla niej doświadczenie niemal egzotyczne, wejście do świata zwykłych ludzi, z ich zwykłymi potrzebami. W tym samym czasie Adam Kowalski stał w alejce z artykułami dla dzieci, a jego serce waliło jak młot. W kieszeni miał ostatnie cztery złote i kilka groszy. Jego świat skurczył się do tej jednej, upokarzającej chwili. Jeszcze rok temu był obiecującym architektem z własnym biurem, kochającym mężem i dumnym ojcem. Potem przyszła choroba żony, góra rachunków medycznych, które pochłonęły wszystkie oszczędności, a na końcu jej śmierć, która zabrała mu sens życia. Została mu tylko Zosia, jego dwuletnia córeczka, promyk słońca w mroku rozpaczy. Firma zbankrutowała. Długi piętrzyły się jak lawina. Teraz mieszkał w małej, wynajętej kawalerce, a każdy dzień był walką o przetrwanie. Dziś była to walka o pieluchy. Ostatnia paczka skończyła się rano. Patrzył na ceny, a wstyd palił go w policzki. Najtańsza paczka kosztowała pięć złotych więcej, niż miał w kieszeni. Przez chwilę rozważał kradzież. Myśl ta była tak obca i przerażająca, że zrobiło mu się słabo. Nie mógł. Nie dla Zosi. Zrezygnowany, wziął z półki najmniejsze, podróżne opakowanie, zawierające zaledwie kilka sztuk. Może wystarczy na jutro.
Może jutro wydarzy się cud. Podszedł do kasy, starając się unikać wzroku innych klientów. Czuł się jak intruz, jak oszust w świecie normalności. Położył pieluchy na taśmie, a jego ręce drżały, gdy wysypywał na ladę wszystkie monety. Kasjerka spojrzała na niego z mieszaniną zniecierpliwienia i litości. Zaczęła liczyć. Zanim w kolejce ustawiła się elegancka kobieta w idealnie skrojonym płaszczu. Ewa obserwowała tę scenę z rosnącym dyskomfortem. Widziała znoszone buty mężczyzny, jego zmęczoną, pooraną troskami twarz i desperację w oczach, którą próbował ukryć pod maską obojętności. Brakuje pięciu złotych i dwudziestu groszy, powiedziała kasjerka, a jej głos zabrzmiał w ciszy jak wyrok. Twarz Adama oblała się szkarłatem. Przepraszam, myślałem, że, że mam więcej. W takim razie zrezygnuję, jego głos był ledwo słyszalny, złamany. Sięgnął po monety, chcąc jak najszybciej zniknąć, rozpłynąć się w powietrzu. Wtedy Ewa poczuła coś, czego nie czuła od lat. Impuls. Nie był to impuls biznesowy, skalkulowany na zysk, ale coś czysto ludzkiego. Coś, co kazało jej działać. Zanim zdążyła to przemyśleć, położyła na ladzie swoją platynową kartę kredytową. Ja zapłacę, jej głos był stanowczy, ale cichy. Adam odwrócił się gwałtownie. Spojrzał na nią, a w jego oczach malowało się zdumienie, niedowierzanie i głębokie upokorzenie. Nie, proszę pani. Nie trzeba. To pomyłka. To nie pomyłka, odparła Ewa, patrząc mu prosto w oczy. Zwróciła się do kasjerki. Proszę dołożyć do tego największą paczkę tych pieluch, mleko modyfikowane i te słoiczki z jedzeniem dla dzieci, wskazała na półkę za kasjerką. Ale ja, ja nie mogę tego przyjąć, wyjąkał Adam, czując, że grunt usuwa mu się spod nóg. Dobroć tej nieznajomej była gorsza niż pogarda. Obnażała jego porażkę. Ewa spojrzała na niego, a jej spojrzenie złagodniało. Po raz pierwszy od dawna nie oceniała, nie analizowała. Po prostu widziała człowieka w potrzebie. Proszę potraktować to jako pożyczkę. Kiedyś mi pan odda, zapłaciła, wzięła torbę z zakupami i podała ją Adamowi. Wsunęła mu też do ręki swoją wizytówkę. Gdyby potrzebował pan czegoś jeszcze. Czegokolwiek. Nie czekając na odpowiedź, odwróciła się i wyszła ze sklepu, zostawiając za sobą oszołomionego Adama i ciszę, która zapadła przy kasie. Wsiadła do swojego luksusowego samochodu, a jej serce biło nienaturalnie szybko. Ten krótki, nieplanowany epizod wstrząsnął jej uporządkowanym światem bardziej niż jakakolwiek fuzja czy przejęcie. Obraz twarzy tego mężczyzny, mieszanka dumy i rozpaczy, wrył jej się w pamięć. Adam stał przez chwilę jak sparaliżowany. W końcu wziął torbę i wyszedł. Na zimnym, nocnym powietrzu odetchnął głęboko. Spojrzał na wizytówkę. Ewa Nowak, prezes zarządu. Poczuł falę goryczy.
Dla niej te zakupy były niczym, gestem, o którym zapomni za pięć minut. Dla niego były wszystkim. Były upokorzeniem i ratunkiem jednocześnie. Wiedział, że nigdy nie zadzwoni. Jego duma mu na to nie pozwoli. Następne dni były dla Ewy dziwne. Nie potrafiła skupić się na pracy. W trakcie spotkań jej myśli uciekały do supermarketu, do oczu nieznajomego mężczyzny. To irracjonalne zainteresowanie złościło ją, intrygowało. W końcu, nie mogąc dłużej znieść tej niepewności, wezwała swoją asystentkę, Annę. Była to jedyna osoba, której ufała. Anno, mam nietypową prośbę, zaczęła, starając się, by jej głos brzmiał jak najbardziej profesjonalnie. Chciałabym, żebyś dyskretnie dowiedziała się czegoś o pewnym człowieku, podała jej szczątkowe informacje, przybliżony wiek, wygląd, miejsce i czas spotkania. Anna, inteligentna i lojalna, nie zadawała pytań. Po dwóch dniach wróciła z teczką. Nazywa się Adam Kowalski. Były architekt. Jego żona zmarła pół roku temu na raka. Ma dwuletnią córkę, Zofię. Firma, którą prowadził, zbankrutowała przez koszty leczenia. Jest zadłużony i bezrobotny. Mieszka na Pradze, w tej starej kamienicy. Ewa czytała raport, a jej chłodna fasada zaczęła pękać. Historia Adama była historią tragedii, a nie lenistwa czy nieudolności. Była to historia miłości i poświęcenia, które doprowadziły go na skraj przepaści. Poczuła ukłucie czegoś, co mogło być współczuciem. A może poczuciem winy za własne, puste życie w luksusie. Tego samego dnia, pod wpływem impulsu, którego nie potrafiła sobie wytłumaczyć, pojechała na Pragę. Zaparkowała swój drogi samochód kilka ulic dalej, czując się absurdalnie nie na miejscu. Znalazła kamienicę, o której mówiła Anna. Była stara i zaniedbana. W pobliżu znajdował się mały, zniszczony plac zabaw. I właśnie tam go zobaczyła. Adam bawił się z małą dziewczynką o blond łoczkach. Popychał starą, skrzypiącą huśtawkę, a jego twarz, choć wciąż zmęczona, rozjaśniał uśmiech pełen czułości. Śmiech dziecka unosił się w powietrzu, czysty i radosny, jakby na świecie nie istniały żadne problemy. Ewa stała z daleka, ukryta za drzewem, i patrzyła. Widziała więź tak silną i prawdziwą, że poczuła bolesne ukłucie zazdrości. Oni mieli siebie. Ona nie miała nikogo. Wróciła do biura z nowym postanowieniem. Nie mogła zaoferować mu jałmużny. To by go zniszczyło. Ale mogła dać mu szansę. Stworzyła w swojej firmie nowe stanowisko koordynatora do spraw utrzymania nieruchomości. Praca nie wymagała specjalistycznej wiedzy technologicznej, ale doświadczenie architektoniczne byłoby atutem. Kazała działowi kadr skontaktować się z Adamem Kowalskim.
Gdy Adam dostał telefon, był pewien, że to pomyłka. Firma tej skali dzwoniąca do bankruta? Ale poszedł na rozmowę. Był zdesperowany. Ku jego zdumieniu dostał tę pracę. Pensja nie była wysoka jak na standardy korporacyjne, ale dla niego była fortuną. Oznaczała stabilizację. Oznaczała, że będzie mógł kupić Zosi wszystko, czego potrzebuje. Pierwszego dnia w pracy zobaczył Ewę na korytarzu. Ich spojrzenia spotkały się na ułamek sekundy. Skinął jej głową z szacunkiem i wdzięcznością. Zrozumiał. To ona stała za tą ofertą. Nie powiedziała ani słowa, tylko lekko uniosła kącik ust i poszła dalej. Ten niemy pakt był początkiem ich nietypowej relacji. Adam rzucił się w wir pracy. Był sumienny, dokładny i pełen pomysłów. Szybko udowodnił, że jest wart znacznie więcej niż jego stanowisko. Ewa obserwowała go z daleka, z satysfakcją widząc, jak odzyskuje pewność siebie. Czasem spotykali się w firmowej kuchni. Rozmawiali o pracy, o budynku, o drobiazgach. Nigdy nie wspominali o nocy w supermarkecie. To była ich niewypowiedziana tajemnica. Pewnego dnia Adam przyszedł do pracy blady i roztrzęsiony. Ewa zauważyła to od razu. Po południu poprosiła go do swojego gabinetu. Panie Adamie, wszystko w porządku? Wygląda pan na zmartwionego. Adam zawahał się, ale coś w jej spokojnym głosie sprawiło, że pękł. Wyjął z teczki pismo i położył je na jej biurku. Dostałem to dzisiaj. To od ojca mojej zmarłej żony. Oskarża mnie o bycie nieudolnym ojcem i żąda odebrania mi praw do opieki nad Zosią. Chcę ją zabrać. Ewa przeczytała pismo. Było pełne jadu i fałszywych oskarżeń. Janusz Krawczyk, teść Adama, był wpływowym i bezwzględnym biznesmenem. Od początku nie akceptował Adama, uważając go za niegodnego jego córki. Teraz, wykorzystując jego bankructwo, chciał go ostatecznie zniszczyć. On ma pieniądze, najlepszych prawników. Ja nie mam nic, powiedział Adam cicho, a w jego głosie brzmiała rezygnacja. Sąd uwierzy jemu, nie mnie. Stracę ją. Stracę wszystko, co mi zostało. W tej chwili Ewa podjęła decyzję. To już nie była kwestia litości czy chwilowego impulsu. To była kwestia sprawiedliwości. Spojrzała na zrozpaczonego ojca i zrozumiała, że jego walka stała się jej walką. Nie straci jej pan, powiedziała z siłą, która zaskoczyła ich oboje. On ma pieniądze. Ja mam więcej. On ma najlepszych prawników. Ja zatrudnię jeszcze lepszych. Będziemy walczyć. Razem.
Bitwa sądowa była brutalna. Prawnicy Krawczyka wyciągali każdy szczegół z życia Adama, bankructwo, długi, skromne mieszkanie. Przedstawiali go jako nieodpowiedzialnego bankruta, który nie jest w stanie zapewnić dziecku godnego życia. Krawczyk, siedząc po drugiej stronie sali, patrzył na Adama z zimną nienawiścią. Ewa siedziała za Adamem każdego dnia. Wspierała go, dodawała otuchy. Zorganizowała najlepszą kancelarię prawną w kraju. Jej prawnicy metodycznie odpierali zarzuty, przedstawiając dowody na to, że Adam jest kochającym i troskliwym ojcem. Powołali na świadków sąsiadów, którzy opowiadali o jego oddaniu dla Zosi. Wezwali psychologa dziecięcego, który stwierdził, że więź między ojcem a córką jest niezwykle silna, a ich rozdzielenie byłoby dla dziecka traumą. Kulminacyjnym momentem procesu były zeznania Ewy. Weszła na mównicę, emanując spokojem i autorytetem. Prawnik Krawczyka próbował ją zdyskredytować, sugerując, że jej pomoc Adamowi ma ukryte, być może romantyczne, motywy. Ewa spojrzała prosto na sędziego. Znam pana Kowalskiego od kilku miesięcy, zaczęła. Ale moment, w którym poznałam go naprawdę, trwał może dwie minuty. Spotkałam go w sklepie, późno w nocy. Próbował kupić paczkę pieluch dla swojej córki. Miał w kieszeni ostatnie monety i zabrakło mu kilku złotych. Widziałam w jego oczach nie tylko desperację, ale też ogromną miłość i dumę. Wstydził się prosić o pomoc, ale dla swojego dziecka był gotów znieść każde upokorzenie. Jej głos drżał lekko, gdy kontynuowała. Pan Krawczyk mówi o pieniądzach i stabilizacji materialnej. Ja przez całe życie myślałam, że to jest najważniejsze. Zbudowałam imperium, ale moje życie było puste. Ten człowiek, wskazała na Adama, stracił wszystko, co można kupić za pieniądze. Ale zachował największy skarb, miłość swojego dziecka. To nie jest oznaka porażki. To jest definicja prawdziwego bogactwa. Odebranie mu córki nie byłoby aktem sprawiedliwości, ale niewyobrażalnym okrucieństwem. Na sali zapadła cisza. Jej słowa, wypowiedziane z taką szczerością i emocją, zrobiły na wszystkich ogromne wrażenie. Nawet sędzia, zazwyczaj surowy i beznamiętny, patrzył na nią z nowym rodzajem szacunku. Wyrok był formalnością. Sąd oddalił wniosek Janusza Krawczyka w całości, przyznając pełne prawa rodzicielskie Adamowi. W uzasadnieniu sędzia podkreślił, że dobro dziecka jest wartością nadrzędną, a miłość i opieka są ważniejsze niż status materialny. Gdy ogłoszono wyrok, Adam ukrył twarz w dłoniach i rozpłakał się bezgłośnie. Ewa położyła mu dłoń na ramieniu. Po chwili wstał i bez słowa przytulił ją mocno. To był pierwszy raz, kiedy się dotknęli. W tym uścisku było wszystko: wdzięczność, ulga, początek czegoś nowego. Zosia, która czekała z Anną na korytarzu, wbiegła na salę i rzuciła się tacie na szyję. Minął rok. Wiatr delikatnie poruszał liśćmi drzew w ogrodzie.
Słońce ogrzewało taras dużego, pięknego domu na przedmieściach. To nie był już sterylny apartament Ewy, ale prawdziwy dom, pełen ciepła i śmiechu. Ewa, ubrana w zwykłe dżinsy i t-shirt, siedziała na kocu, obserwując, jak Adam uczy Zosię jeździć na małym, czerwonym rowerku. Po procesie ich relacja naturalnie się pogłębiła. Adam awansował, teraz zarządzał całym działem nieruchomości w jej firmie. Spłacił swoje długi. Ale co ważniejsze, stali się sobie bliscy. Wspólna walka połączyła ich mocniej niż cokolwiek innego. Zaczęli spędzać razem weekendy, jeździć na wycieczki. Ewa odkryła, jak to jest być częścią rodziny. Nauczyła się śmiać z błahostek, brudzić sobie ręce w ziemi, sadząc kwiaty i cieszyć się z prostych rzeczy, jak wspólna kolacja. Zosia podbiegła do niej i podała jej zerwanego z trawnika mlecz. Dla ciebie, ciociu Ewo, powiedziała, a jej uśmiech był najcenniejszą rzeczą, jaką Ewa kiedykolwiek dostała. Adam podszedł i usiadł obok niej. Dziękuję, powiedział cicho. Za co? Zapytała, choć wiedziała. Za wszystko. Za to, że uwierzyłaś we mnie, kiedy nikt inny nie wierzył. Że pokazałaś mi, że na świecie istnieją jeszcze dobrzy ludzie. Ewa uśmiechnęła się, a w jej oczach błysnęły łzy. To ja powinnam dziękować. Ty i Zosia uratowaliście mnie. Pokazaliście mi, co w życiu jest naprawdę ważne. Zanim was poznałam, miałam wszystko i nie miałam nic. Teraz, teraz czuję, że mam dom. Patrzyła na mężczyznę i dziecko, którzy nieoczekiwanie stali się jej rodziną. Zrozumiała, że prawdziwe bogactwo nie mierzy się stanem konta, ale ilością miłości, którą się daje i otrzymuje. Tego wieczoru, gdy w supermarkecie zapłaciła za paczkę pieluch, nie dokonała transakcji. Dokonała najlepszej inwestycji w swoim życiu. Inwestycji w szczęście.